Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Ja tyle co weszłam do domu i pomyślałam, że się do Was odezwę. Przywitam, zacznę nagrywać vloga. Jakoś tak teraz takie ciemne chmury zaszły i chyba jakieś tak dziwnie dzisiaj jest. Taki, nie wiem, czy to ciśnieje, czy o co chodzi, ale cały czas się staram nastawić na ten pozytywny tor myślenia i po prostu lecę z tym dniem. Jak powiedziałam, właśnie wróciłam z miasta, już jest po feriach, po przerwie wielkanocnej, także miałam kilka rzeczy do pozałatwiania na mieście, poogarniałam, pozałatwiałam, coś tam oddać, coś tam kupić, coś tam sprawdzić, coś tam załatwić, także się udało. Też sobie poszłam do Argo na chwilę posiedzieć na lemoniadkę i wrzucałam właśnie Wam też na story, że teraz jestem w trakcie wybielania zębów. Dopiero zaczęłam tak naprawdę kilka dni temu. Tak to wygląda. Nie mam zdjęcia przed, nie robiłam do porównania, ale już tak naprawdę po chwili, w sensie po, czekajcie, troszkę rozjaśnię ten ekran, po ilu ja już widziałam? Po 2-3 dniach już była różnica, ale mam troszkę wrażliwe zęby. Nie jakoś ekstremalnie, ale piłam coś właśnie z lodem, to było takie więc <laughs> zobaczymy, jak to będzie dalej w trakcie. To jest taki zestaw od dentysty, który właśnie dostałam, gdzie mam jakby takie 4 strzykawki napełnione tym płynem. Z jakiej to jest marki nawet nie wiem. Po prostu taki zestaw od dentysty do wybielania w domu. Poza tym ostatnio dużo się działo, bo właśnie była przerwa wielkanocna, była przepiękna pogoda, z czego bardzo mocno korzystaliśmy, czy to na spacerach, czy jadąc do parku, czy siedząc na ogrodzie, bo ogródek też ogarnęliśmy. Jakby są rzeczy, co pokazywałam Wam na story, więc nie chcę tego tutaj powielać też na vlogu, dlatego Was zachęcam do obserwacji mnie również na Instagramie. Link jest na dole, to jest Anna Przybylska Beauty. Na przykład zrobiliśmy fajne zakupy takie ogrodowe, także teraz taki bardzo ładny ogródek, jeśli chodzi o kwiaty. Nowe jakieś takie właśnie krzewy nam doszły, też doniczki tak zagospodarowaliśmy na wiosnę, te, które tego wymagały, bo nie wszystko przetrwało, co było w zeszłym roku posadzone. I też takich mega super rzeczy udało się zrobić remont w garderobie. Mamy więcej miejsca, więcej półek, więcej drążków, także super, bo też pół dnia nam zeszło, żeby to wszystko zrobić, ale efekt jest mega. I poza tym to stara dobra bieda, dużo pracy. Teraz właśnie robię sobie kawę i kończę jedną analizę, też muszę na maile podpisywać, to mam chyba dwie wiadomości głosowe do odpisania. Do pracy, do studia tak dzisiaj nie idę, ale już od jutra ten taki tryb praca online, praca w studiu wraca, z czego się cieszę, bo ja lubię swoją <laughs> pracę, nie powiem, że nie. I co jeszcze, co jeszcze? Może wam pokażę, co tutaj kupiłam, bo mam kilka rzeczy, co takie nie są dla mnie, kilka co jest dla mnie, więc tak przy okazji może taki haul trochę z siaty.
I tutaj byłam w TK Maxie i potrzebowałam peeling. I kupiłam peeling z takiej marki. Pierwszy raz tą markę widziałam w TK Maxie. Powiem Wam, że 6 funtów, ja mam jeszcze tą taką kartę zniżkową na stałe 10% zniżki, tam jeszcze kilka razy w roku jest 20%. I 6 funtów, no to w sumie powiedzmy 5,40, ale pojemność to jest naprawdę spora. 575 gramów, naprawdę jest ciężki. Czekajcie, go tak dosyć mocno dokręciłam, żeby mi się tutaj nie rozlało w ubraniach, w zakupach. I pachnie jak taki malinowo-truskawkowy dżem. Fajną ma konsystencję i właśnie jak sprawdzałam skład, to mówię, skład też jest fajny, bo to jest właśnie peeling, gdzie mamy tak, cukier na pierwszym miejscu, później mamy glicerynę, później mamy wodę i później mamy tak, truskawki, blueberry, maliny, jakiś zapach, olej chyba kokosowy, mocznik, także skład jest naprawdę fajny i mówię, no przede wszystkim na bazie cukru, także biorę, dam Wam znać, jak mi się sprawdzi. I tak przy kasach, ale jest ciemno, nie? Przy kasach są maseczki i wzięłam sobie z tej marki, chyba to jest tak, Tony Moly, maseczkę nawilżającą aloesową. Ja cały czas poluję właśnie z tej marki, z Tony Moly, bo były swego czasu takie 10-paki za 10 funtów, coś o wiele bardziej opłacało niż jedna maska za 3 funty. Ale mi się kiedyś tak właśnie zastanawiałam, skoro ta jedna maska kosztuje 5-6 funtów gdzieś w internecie, po 3 funty są w TK Maxie, a te 10-paki były za dyszkę, to zastanawiam się, czy po prostu ktoś nieświadomie nie otwierał opakowania i nie metkował tych rzeczy pojedynczo, że to było przez przypadek w 10-paku, bo wychodziło jakby funt za maseczkę w tym momencie, co jakby jest bez sensu, wiedzą, że te maski są na Beauty Bay czy na innych stronach po 5-6 funtów. No ale teraz właśnie widziałam już, że były właśnie oddzielnie pakowane. Ale poluję na taką maseczkę właśnie z mlekiem ryżowym, bo ona była najlepsza. Tak kupiłam sobie tą maskę. I też Wam to wrzucałam na Instagrama, że jako typowa zodiakara nie mogłam przejść obojętnie obok kosmetyczki z napisem Virgo, oczywiście. Czekajcie, powietrze. I ta kosmetyczka była kupiona w Primarku. Fajna. Myślę, że taka idealna właśnie będzie na wyjazd. Jeśli chodzi o kosmetyki, kosztowała 4 funty, także taka przeźroczysta z gwiazdkami i z moim znakiem zodiaku. Tak, wiem, nie każdego vibe, no ale co mam powiedzieć. W Wilko kupiłam dwie rzeczy do włosów. Po pierwsze fioletowy szampon, bo ten mi się skończył i idę w przyszłym tygodniu na włosy. Już mi tak odrosły. Ja pamiętam, że jak miałam za uchem, to po prostu mi trochę niżej ucha Myślę, że tyle mi gdzieś urosło, kilka centymetrów, bardzo szybko włosy rosną, ale od ostatniego razu właśnie jak byłam na włosach, to tak naprawdę chyba tylko dwa razy używam fioletowego szamponu, bo po pierwsze nie miałam, a po drugie myślę, że ten kolor naprawdę bardzo ładnie pracuje, mega się też fajnie wypłukuje, ale był na promocji właśnie za trójkę, także kupiłam. I też z L'Oreala wzięłam taką odżywkę mocno nawilżającą, ona też była za pół ceny, także zobaczymy, czy mi się sprawdzi. Czy ja, nie wiem właśnie, czy ją kiedyś miałam, czy już nie, ale zawsze chodzi o rzeczy do włosów, takie właśnie w drogerii, to patrzę, co jest za pół ceny i po prostu kupuję. To jest moja filozofia kupowania. I czekajcie, bo tu mam rzeczy na prezent, to tego pokazywać nie chcę, tego też nie, tego też nie, ale pachnie ładnie. Tego też nie. Kupiłam trzy rzeczy w H&M-ie. Także tak na szybko Wam tylko pokażę. Ja bardzo lubię takie właśnie ciemne koszulki z dużym printem, bo one wyglądają fajnie pod tymi wszystkimi marynarkami, które mam. Więc wzięłam w tej samej właśnie takiej ciemno-szarej tonacji właśnie, to są chyba jakieś drużyny amerykańskie. Także wzięłam taką. I ta jest MK. Tutaj już Wam pokażę. Czekajcie, zoom. Numer. O, proszę bardzo, referencyjny. Chciałam wziąć jeszcze białą, ale takie było jakieś dziwne, półprzeźroczyste. Ta jest chyba L-ka, tak, ta jest L-ka, to może pierw metka. Numer referencyjny. Raz mi ktoś napisał, za szybko to pokazujesz. Przerwę, zastopować film, spisać, zrobić screena i mamy. Także tutaj też coś takiego. Ja uważam, że im większy rozmiar nosimy, tym większe printy nas wyglądają korzystniej, dlatego taki wybór, a nie inny. I coś w ogóle od czapy, na maks od czapy, bo to nie jest moja tonacja, ale mam nadzieję, że tutaj żadne pogotowie kolorystyczne za chwilę na mnie nie siądzie i powie, że nie powinnam, czy powinnam, bo czasem sobie zrobię jakiś makijaż, dodam jakiś złoty element, czy coś w ogóle, co jakby nie jest z mojej tonacji, to zaraz jest ale, więc wiecie, to tam ja znam swoją paletę, ale czasem po prostu mam ochotę na coś innego i najfajniej, jeśli chodzi o takie przełamanie właśnie, bo ostatnio miałam takie pytanie, czy ta torebka Bigordi pomarańczowa jest ciepła czy zimna. Ja uważam, że to jest tak neutralny odcień pomarańczu, który będzie bardzo dobrze wyglądał w każdej szafie, a do tego są jeszcze wykończenia złote i srebrne, co też jest bardzo ważne, bo można sobie właśnie dopasować do swojego typu kolorystycznego, ale też tak naprawdę torebka to jest coś, co nosimy gdzieś przy sobie, to nie jest taki element blisko twarzy, więc taka do przełamania nawet od czapy torebka, bo jeśli powiedzmy ktoś ma bardzo taką stonowaną, neutralną szafę, taki też smart, casual, neutralny, nudy i tak dalej, ale sobie kupię jakąś taką neonową torebkę, czy jakąś taką holo, czy jakąś taką w ogóle od czapy, nie ze swojej palety, to też to fajnie wygląda, więc tak do przełamania to jest spoko. Więc ja do przełamania swojej garderoby kupiłam W sklepie ten kolor się wydawał bardziej neonowy, teraz w sumie to jest taki, jakby niektórzy powiedzieli, miętowy. Ja już mówię, że mięta jest jak bazylia, czy jak kolor trawy, chociaż teraz to bardziej takie właśnie bladopastelowe. I to aż tak źle chyba to wyglądać nie będzie. No ale w każdym bądź razie kupiłam sobie taką bluzę, bo widziałam ostatnio Kingę The Pink Room na Instagramie, po prostu była takim kolorową papugą, takim pięknym, kolorowym ptakiem i mówię, wow, ile kolorów, ile wszystkiego, muszę kupić coś kolorowego i kupiłam właśnie taką jedną bluzę. I to będzie taka bluza na lotnisko, bo jak gdzieś lecę, to lubię być w bluzie, lubię jechać w dresach i na wygodnego. Także kupiłam sobie taką bluzę. Tutaj jest numer referencyjny, to przy okazji widać rozmiary, które wybrałam. I ostatnio ktoś napisał, o super, tam <laughs> body positive, tam nie wstydzisz się, nie mówisz, że w Mark & Spencer tam, że tak, o to chyba tak chodziło, tak zrozumiałam, że w Mark & Spencer mówiłam, że potrzebuję kurtkę w rozmiarze 20. Więc w Mark & Spencer potrzebuję kurtkę w rozmiarze 20, spodnie w rozmiarze 16-18, a w H&M-ie S-ki i M-ki, bo w L-kach znowu się topię, w niektórych oczywiście krojach, więc ja jestem taką tradycyjnie, bym powiedziała, szesnastką. Ja na pewno nie czuję się, żebym miała większy rozmiar, bo cały czas jakby w tych samych rzeczach dobrze, dobrze się czuję i dobrze wyglądam i też spoko się tam mi układają też tak jakby pod moje preferencje, ale no, są sklepy, co zawyżają, a są sklepy, co zaniżają numerację, więc ja po prostu mówię tak referencyjnie, bo wiem, że sporo z Was gdzieś na przykład, o, pokażę tą bluzę i za chwilę dostanę 20 wiadomości na Instagramie i dziewczyny wyślecie mi zdjęcie, będzie o, kupiłam, ale super i tak dalej. I faktycznie wzięłam ten sam rozmiar co ty, albo o, gdybyś nie pokazała, że wzięłaś M-kę, a nie wiem, jestem taka jak ty, to pewnie wzięłabym XL i bym się w tym topiła i musiałabym zwracać, więc jakby ja to tak mówię referencyjnie, bo ja mam świadomość tego, że mam sporą nadwagę i że no tam jest zdecydowanie za dużo, ale jakby to nie jest o ten kanał, tutaj nie o to chodzi. Więc taką bluzę sobie też kupiłam, to tak tylko jeszcze wtrącę. No i tak mówię, mam tu jeszcze parę rzeczy, ale to rzeczy już nie dla mnie. Jakieś tam majciochy kupiłam. No i tyle, co mogę pokazać. I poza tym... No i poza tym chyba tyle. Ostatnio też była taka sytuacja, że pod kilkoma filmami pojawiały się jakieś takie uszczypliwe, czy takie komentarze, że coś się komuś nie podoba w moim zachowaniu, czy że robię coś nie tak, czy że nie wiem, w głowie mi się poprzewracało, czy że robię coś, że takie wiecie, takie, że widać, że ktoś po prostu ktoś ma do mnie problem. Ja zawsze o to co jakiś czas muszę powtórzyć, jeśli to się pojawia. Ostatnio też sporo gdzieś tam nowych widzów i ja zauważam, że właśnie to są bardziej, tak mi się wydaje, nowe osoby. Nie mówię, że wszyscy, ale tak jakby po nikach, bo wystarczy wejść na daną osobę i od razu widać, ile ta osoba komentarzu pod Pod filmami zostawię, na przykład u mnie, tak? Nie u kogoś, tylko jakby jaka jest aktywność u mnie na kanale. I przeważnie właśnie to było po jednym komentarzu, właśnie takim uszczypliwym. I jeśli ja już widzę, ja czuję pismo nosem, ja jestem już na YouTube tak długo, że ja czuję pismo nosem. Jeśli wiem, że z tego zaczynają się wywiązywać jakieś takie między osobami oglądającymi właśnie jakieś takie, wiecie, takie docinanie sobie, czy jakieś takie, zaczynają się jakieś mikrokłótnie, to ja teraz do tego komentarzu kasuję. Dlaczego? Bo uważam, że YouTube, przynajmniej u mnie mój kanał to nie jest miejsce na kłócenie się, na denerwowanie się, bo to nie o to chodzi. Jeśli ja jako osoba kogoś denerwuję, jak ktoś przychodzi z tą świadomością, że w jakimś stopniu mnie nie lubi, ale dalej to ogląda, to jakby to nie jest mój problem, po prostu nabija mi wyświetlenia, a siebie tylko denerwuję, więc jakby ja tutaj nigdy strat na tym nie będę. Więc dla własnego zdrowia psychicznego rada od cioci Ani, że jeśli coś wam kimś nie podoba, to się lepiej po prostu go nie ogląda, nie subskrybuje, nie followuje, bo po co się nakręcać? Chyba że ktoś jest takim sadomasochistą i lubi, no to to już jest inna rzecz. Ale ja też mam zawsze w głowie jedną rzecz, że nigdy, nigdy nie... Bo Andrzej przyszedł, mu tylko bluzę chciałam pokazać. Chciałam powiedzieć, że nigdy nie krytykują nas osoby, które robią więcej od nas. I tak to zostawię. Biorę się za obiad i kaweczkę. Dzień dobry kochani, witam was serdecznie. Dzień następny. Ja tyle co siedziałam na ogródku i było mi ciepło, błogo i w ogóle gorąco. A weszłam do domu, mówię zimno. <laughs> Założyłam sobie sweterek na chwilę. I będę jeszcze teraz odgrzewała zupę i będę jadła, bo wychodzę za chwilę drugi raz dzisiaj do pracy. Czasem mam takie dni, przeważnie gdzieś właśnie w okresie takim przedwyjazdowym, że wiem, że kilka dni pracować nie będę, kilka dni, <laughs> prawie 2 tygodnie, ale wiem, że nie będę pracować, to właśnie muszę nadrobić, muszę nadgonić, muszę, nie muszę, chcę. Mam stałe klientki właśnie, którym nie odmówię, które po prostu chcę przyjąć, także będę też dzisiaj jechała właśnie drugi raz do pracy i dzisiaj miałam taki mega po prostu crazy dzień. Teraz jest taki nowy, nie, też nie, chyba nie jest trend, ale taki film na TikToku. Jak ona to mówi? Oh, you crazy, you crazy girl. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o którego TikToka mi chodzi, ale tak raz sobie pomyślałam o sobie dzisiaj, że jestem taka crazy, crazy girl. Mianowicie wstałam o 6:30. Wiem, niektórzy pewnie wstają o wiele wcześniej i w ogóle, ale dla mnie to jest mega, mega crazy, że właśnie mówię, mam tyle rzeczy do zrobienia, że po prostu muszę wstać wcześniej, bo inaczej mi dnia braknie. Także wstałam o 6:30, obrałam ziemniaki, których teraz nie mogę ugotować, bo nie kupiłam soli, ale nie szkodzi, napisałam do Andrzeja, żeby kupił sól, po prostu wróci z pracy, to ugotuję ziemniaki, bo dzisiaj trzeci dzień jedzenia tych kotlecików takich brokułowych, które są obłędne, przepyszne, tylko tam trzeba dodać orzeszki pini koniecznie i orzeszki pini i coś tam jeszcze, bo swojego takiego dodawałam, a i kukurydzę. Jak nie wiecie, o co chodzi, to vlog wcześniej pokazywałam przepis na te kotleciki i to już będzie stały chyba taki element obiadowy u nas w domu. Nastawiłam też zupę, pomidorówkę, zrobiłam przepyszną pomidorówkę, taką właśnie na skrzydełka, marchewka, pietruszka, seler, po prostu włoszczyzna, wszystko, polski przecier. Ugotowałam całą paczkę muszelek i właśnie zrobiłam przepyszną, przepyszną zupę. Później skończyłam analizę kolorystyczną, wysłałam do klientki. Jeszcze sobie wcześniej umyłam włosy, oczywiście odebrałam dziecko, wysłałam do szkoły, wypiłam kawę, zjadłam śniadanie. Pojechałam do pracy. W pracy nagrałam tak jakby zestaw takich filmików z wyprzedażą z kosmetyczki, która będzie jutro na moim Instagramie, wy to oglądacie, to już jest po. Więc to nagrałam, posprzątałam w pracy, przyjęłam klientki, wróciłam do domu, czekaj, żeby kichać. Wróciłam do domu, <laughs> zjadłam coś tak na szybko, coś małego, bo jakoś nie byłam głodna. Oj, ale mi przekichało. Zaczęłam robić następną analizę, wrzuciłam też dwa posty na Instagrama, bo jakoś tak miałam vibe i ochotę, bo właśnie bardzo fajny post o analizie jedna z moich klientek napisała, wrzuciła do siebie na internet, więc zapytałam, czy mogę udostępnić u siebie. Zgodziła się, więc wrzuciłam. I też miałam mega fazę na zobaczenie, co mam fajnego u siebie w kosmetyczce, w toaletce i odkryłam na nowo pomadkę MAC Modesty i też chciałam Wam o niej przypomnieć, więc zrobiłam post na Instagrama związany z tą pomadką i z innymi ładnymi nudziakami. U mnie też na profilu są takie filmiki, gdzie jest chyba 100 poleceń z paletkami, też ileś tam 10 poleceń z produktami do ust, także to jest. Ja mam postów mało na Instagramie, bo ja co chwilę coś usuwam. Więcej usuwam niż dodaję, mam chyba tam tylko 300 postów, więc naprawdę można łatwo, łatwo znaleźć, gdyby ktoś był zainteresowany. I teraz wyszłam do domu, to czuję, że mam nos zatkany, o co chodzi. Także wybieram się jeszcze do pracy. Mam jedną klientkę, wrócę, to będę jeszcze kończyć analizę. Może mi się uda wysłać dzisiaj, chciałabym wieczorem. Więc taka gonitwa, jutro też gonitwa, bo mam rano właśnie dwie klientki. Wieczorem też mam jeszcze klientkę. No jeszcze w międzyczasie jutro jakiś obiad ugotować, już nie mówię, że jeszcze z psami wyjść, dom ogarnąć, siebie ogarnąć i w ogóle. A weekend będzie przy komputerze, ale nie narzekam, bo wiem, po co to robię. Ale odzywam się też tutaj do Was, bo właśnie będę się żegnać z moją ulubioną kurtką. To jest kurtka z H&M-u, kupiona chyba 2 lata temu, tak mi się wydaje. No i ona ma taki typowo właśnie żółty, musztardowy odcień. Jak ktoś mnie ogląda na YouTube od dłuższego czasu, to może pamięta, że tak 4 lata temu po prostu wkręciła mi się faza na Żółty. I ja szukałam swojego idealnego żółtego sweterka. Bardzo długo go nie mogłam znaleźć. Kiedyś właśnie kupiłam tą kurtkę i ona ogólnie jest fajna. To jest z H&M-u. Mówię, ich już raczej nie ma. To jest ta kolekcja. One są bardzo często właśnie też w innych kolorach. No ale to nie jest mój odcień. Mój idealny odcień żółci to jest taki, mówię właśnie, jak lody cytrynowe, także dla lata sorbet cytrynowy, tutaj już taki jesienny, już bardziej dla jesieni odcień to jest ten musztardowy, a mam dzisiaj właśnie klientkę, taką stałą, której ostatnio też robiłam analizę kolorystyczną, która właśnie jest harmonijną jesienią i mówię do niej: ciotka, ja mam piękną kurtkę, ja ci ją przywiozę, zobaczysz, żebyś się w niej czuła, także mam nadzieję, że jej się spodoba i że będzie miała ochotę ją przygarnąć, bo właśnie to jest taka rzecz u mnie w szafie, co w ogóle jakby, no ni z gruchy, ni z pietruchy to nie jest mój kolor, a bardzo mi się podobała. I na przykład teraz taka wskazówka, jeśli, dajcie usiąść, bo tu już człowiek w pewnym wieku. Jeśli na przykład macie taki swój ukochany, powiedzmy, płaszcz, który w ogóle no ni w gruchę, ni w pietruchę nie jest w waszym kolorze, to noszenie rzeczy na cebulkę, czyli odpowiedni szalik, odpowiednia czapka, czyli noszenie przy buzi, zakładanie przy twarzy odpowiednich kolorów już może podratować to, co jest pod spodem, bo bardziej uwaga wtedy jest jakby przy tych rzeczach, a nie przy powiedzmy płaszczu. A jeśli powiedzmy byłaby to powiedzmy, że ktoś jest powiedzmy nie wiem, jesienią z podtypem wiosny, tak? Ciepłą jesienią i pasują mu najbardziej te najcieplejsze kolory z tej palety, a powiedzmy musi nosić biel, bo na przykład ma powiedzmy białą koszulę do pracy, a chce jakby gdzieś te elementy z analizy przemycić, no ale nie może założyć nic na tą białą koszulę, to po prostu zakładanie złotej biżuterii na przykład, tak? Dużo złotej biżuterii, czy właśnie stawianie na ciepłe tony w makijażu, jeśli oczywiście się malujecie na ciepłe włosy. Najważniejsze to co jest przy buzi, tak? Czyli włosy, to jest taki nieodzowny element naszego codziennego wizerunku, czyli włosy, tony w makijażu, jeśli się malujemy. Biżuteria, naprawdę biżuteria bardzo dużo robi. Może bardzo pomóc, więc można się ocieplić albo chłodzić biżuterią. Jeśli powiedzmy mamy nie tą koszulę, czy właśnie mamy jakiś uniform, który po prostu jest z góry narzucony, nie możemy nic zrobić. A jeśli na przykład nie rozróżniacie tonacji, co jest ciepłe, co jest zimne, no to już to nieraz mówiłam, że przychodzi z pomocą Pinterest. Wpisujemy sobie na Pinterestie cool tone yellow, warm tone yellow, cool tone grey, warm tone grey i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Robimy sobie screenshoty, pierwszy lepszy program do robienia, widzę, że mi się bateria rozładowała, pierwszy lepszy program do robienia kolaży, czy po prostu sobie robimy screeny i patrzymy jedna, druga strona i tak można naprawdę zacząć rozpoznawać te różnice, jeśli ktoś tego nie widzi. Ja mam jakby ten komfort, że ja wysyłam swoim klientkom setki Grafik z inspiracjami, z paletami, pokazuję to i naprawdę uważam, że można sobie do tego wracać, sprawdzać, przypominać, jak jesteśmy na zakupach, nie jesteśmy pewne, no to wystarczy mieć kilka takich grafik zapisanych na telefonie, po prostu ściągniętych i to naprawdę ułatwia sprawę, więc mówię, bo taki mam od Was feedback. I widzę, że mi się właśnie rozładowała bateria i w ogóle jestem jakaś blada, a taka nie jestem. Jestem na którymś dniu już wybielania zębów i już mam o tyle jaśniejsze te zęby, że naprawdę <laughs> kto by pomyślał, to dopiero początek, te zęby będą jeszcze jaśniejsze. Ja mam 4 tygodnie wybielania, jestem dopiero pod koniec pierwszego tygodnia, także super to wygląda, bo jakby pod kolor chyba tego, jak się wybielę, jak mi się <laughs> wybieli ząb, to będziemy mieli dobierany bonding, bo po prostu bonding to będzie jakby dorównanie tej linii uśmiechu, ale jeszcze na ten temat nie znam szczegółów, jak będę je znać, to się z wami na pewno podzielę, no bo jakby to, no, to będzie widać, że coś było robione. Także kochani, ja podgrzewam jeszcze zupkę, pakuję właśnie tam dla klientki tą kurtkę. No mówię, to też, bo jeszcze jedna rzecz na koniec, w analizie zawsze mówię, że to nie jest nic na siłę, to nie jest tak, że nagle musimy mieć kolorową tęczą i mieć po prostu milion odcieni w szafie, bo ta szafa może być bardzo prosta, casualowa, neutralna, ale znowu neutralna w odpowiednich odcieniach, w odpowiedniej tonacji. Lub fajnie mieć powiedzmy dwa kolory, które gdzieś tam się podobają, do których mamy chęć, żeby nosić, żeby spróbować, bo to nie jest tak, że komuś pasują musztardy, dynie i miedziane i takie lisie, rude kolory, a ktoś powie, że nie lubi. No to okej, to można zawsze gdzieś jakby w inne kolory uderzyć. No ale zobaczymy właśnie, jaka będzie reakcja na tą kurtkę. Mam nadzieję, że jej się spodoba, bo mówię, ja tu jeszcze, ja jestem teraz jeszcze jestem w makijażu, chociaż jak to pokażę, jakaś prześwietlona. Jak to pokażę, to i pewnie tak ktoś zaraz powie, że o nie, lepiej ci w tamtym, no ale bardziej ciężko mi światło teraz. O, bardziej aby to jest moja tonacja. Zresztą w tej kurtce byłam już, w tym żakieciku. On jest z Marks & Spencer, kupiony kilka tygodni temu, więc może nawet jeszcze będzie. No to jakby już nie jest moja tonacja. Ale mówię, jest jakieś dziwne światło. Dobra, kończę. Widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku. Ja Wam przesyłam moc buziaków i uścisków. I do zobaczenia. Pa, pa.